Cześć, ja nazywam się Ania Lucińska, a to jest mój kanał Lucinska Shows, na którym pokazuję Wam świat motoryzacji z mojego kobiecego punktu widzenia. Więc jeżeli lubicie motoryzację, to zapraszam Was na mój kanał. A już teraz rozpoczynamy nowy odcinek Lucinska Shows. W dzisiejszym odcinku Lucinska Shows o rzeczach cennych i bardzo drogich. O Jezus Maria! O równowadze w życiu. Woo! <laughs> Oraz o nowym Rolls-Royce Cullinan Black Badge. To jednak czuć różnicę ogromną. Miasto, zgiełk, ciągły ruch, ulice, budynki, ludzie, samochody. Według Rolls-Royce'a to właśnie tu Cullinan czuje się najlepiej. I to właśnie miastem, tymi drapaczami chmur, inspirowany jest wygląd niektórych elementów tego auta. Jednak wiecie co? Mi się dzisiaj nie chce miasta. Chcę spokoju i pozamiejskiego klimatu. I to właśnie tam zabiorę Was na test tego samochodu. W życiu każdego z nas przychodzi moment na przemyślenia. Następuje taka chwila, kiedy zdajemy sobie sprawę o upływającym czasie, o każdej sekundzie, która już nigdy nie wróci. Dlatego większość z nich, z tych sekund, chcę spędzić dzisiaj w wyjątkowy sposób. Pomyśleć o życiu i byciu w tym fenomenalnym aucie. Pomyśleć o ewolucji światowej klasy, super luksusowego suwa Rolls-Royce'a Cullinana drugiej generacji Black Badge. Gdyby zobaczył go William Shakespeare, powiedziałby zapewne: choć to szaleństwo, lecz jest w nim metoda. To cytat z Hamleta, ale idealnie pasuje do opisu tego auta. Cullinan to najbardziej ekskluzywny, gustowny, wytworny S U V w świecie motoryzacji. Aczkolwiek Rolls-Royce na początku stawiał ogromny opór trendowi S U V-ów i na rynku pojawił się jako ostatni. Na początku był Bentley Bentayga w dwa tysiące piętnastym roku, coś zupełnie innego. Później w dwa tysiące osiemnastym Urus Lamborghini. W dzisiejszych czasach wszystko jest trochę na odwrót i dopiero pod koniec dwa tysiące osiemnastego pojawił się właśnie Cullinan. Co ciekawe, właściciele Rolls-Royce sam mówił o swoim samochodzie nie jako S U V, tylko All-Terrain High Bodied Car, czyli w skrócie A T H H B C. Brzmi trochę jak jakiś wirus, jakaś nazwa wirusa, więc nawet już sami ludzie z Goodwood stwierdzili, że już tak nie będą nazywać i zostawią to S U V-em po prostu.
Lat to
Olać to. Zresztą wiecie co? I tak nieważne, jak sobie go nazwiecie, bo to i tak będzie Rolls-Royce.
Truly the Rolls-Royce of automobiles.
Całą jego magią i wyjątkowością. No dobrze, ale jaki powinien być ten wyjątkowy S U V od Rolls-Royce'a? Wytrzymały, wyrafinowany, magiczny, no i taki, który zawiezie nas w pełnym spokoju tam, gdzie chcemy. Nowa generacja Cullinana pozostała tak naprawdę wierna swoim ideałom. Co się zmieniło? Niewiele. Tutaj ten przód. Ale pozwólcie, że zrobię to bardziej elegancko, bardziej dosadnie. Mam tu taką ściągę od Rolls-Royce'a. <clears throat> Jak twierdzi Rolls-Royce, kluczowym motywem jest pionowość, która przypomina oświetlone drapacze chmur w megamiastach, w których Cullinan czuje się jak w domu. Ten motyw ma być zaznaczony w podejściu do nowych lamp i całego przodu, który składa się z prostych linii i z ostrych krawędzi, z naciskiem na czyste, monolityczne powierzchnie, które wzmacniają duże proporcje i prezencję samochodu. Dziękuję. No powiem Wam, jestem zaskoczona. Myślę, że mógł to napisać, nie wiem, jakiś może potomek samego Szekspira, kto wie. Ale po czym po prostu najłatwiej rozpoznać nowego Cullinana? Tu po tym, ta linia horyzontu, po tych pionowych światłach do jazdy dziennej, po grillu, który jest podświetlany w nocy i po dwudziestotrzycalowych felgach, które po raz pierwszy w historii są oferowane w Cullinanie w wersji Black Badge. W tej marce nic nie jest dziełem przypadku, chociażby nazwa tego modelu. Cullinan to odkryty w tysiąc dziewięćset piątym roku największy i najczystszy ze znanych historycznych diamentów, odkryty w południowoafrykańskiej kolonii Transwalu, niedaleko Pretorii, ważący sześćset dwadzieścia jeden przecinek dwa grama. Został on nazwany na cześć właściciela kopalni, w której go znaleziono, Sir Thomasa Cullinana. We wnętrzu Cullinana łatwo się odnaleźć, ale pod warunkiem, że nie przytłoczy Was luksus. Bo tak dużych połaci drewna, skóry i gustownych materiałów praktycznie nie da się spotkać u żadnego z konkurentów. Pamiętać trzeba, że przycisk uruchomienia silnika jest po lewej stronie, przy przełącznikach świateł, a lewarek skrzyni biegów znajduje się na kolumnie kierownicy. Temperaturę wybieramy przesuwanymi pokrętłami, bez podawania konkretnej wartości wyrażonej w stopniach Celsjusza. Prostota jest również luksusowa.
Ale luksus to też możliwość personalizacji. Wyobraźcie sobie, że dziś sto procent produkowanych przez Rolls-Royce'a samochodów przechodzi przez program Bespoke, czyli specjalnych życzeń klienta. Można więc śmiało powiedzieć, że nie ma dwóch identycznych Cullinanów.
A jakie zmiany w środku? Jest ich niewiele, ale są znaczne, jak na Rolls-Royce'a. Pierwsze zmiana tu przede mną, czyli wyświetlacz, czyli zegary nie są już analogowe, tylko są zastąpione cyfrowym wyświetlaczem. Jest też kilka wersji, e, opcji do wyboru, motywów do wyboru. Tu ekran środkowy, on również troszeczkę urósł i na szczęście jest już dotykowy, czyli idziemy do przodu, aczkolwiek Rolls-Royce zostawił to pokrętło fizyczne, którym też możemy sterować, e, naszym ekranem, więc bardzo fajnie, duży plus za to dla Rollsa. No i to jedna z największych zmian, jedna z moich ulubionych. Zobaczcie, w tym miejscu y, pod zegarem znajduje się statuetka Spirit of Ecstasy, która nawiązuje do tej samej, która jest na, na masce naszego samochodu. Ona jest wykonana ze stali nierdzewnej i jest w kolorze czarnym, bo przypominam, to jest wersja Black Badge. I w tym miejscu e, dużo osób myśli, że to jest wyświetlacz, że to jest ekran dla pasażera, ale to nie jest ekran, to jest po prostu taki wzór, który ma nawiązywać do tych e, wieżowców, pionowych linii, pionowych kresek. Właśnie zobaczcie, tak to się prezentuje. I tu znak nieskończoności, który jest bardzo mocno związany właśnie z wersją Black Badge.
Cztery osoby podróżujące Cullinanem powinny być bardzo zadowolone z podróży tym autem, bo miejsca jest tu pod dostatkiem. A rozłożyste fotele należą do tych bardzo wygodnych. I co ważne, to jeden z tych modeli Rolls-Royce'a, w których właściciel za kółkiem wygląda po prostu dobrze. Tu wcale nie trzeba mieć szofera. Podłoga w środku jest całkowicie płaska. I jak w innych modelach Rollsa, również w Cullinanie, drzwi zamykają się po naciśnięciu przycisku. Możesz do niego wsiadać setki razy, a i tak zawsze, chociaż na chwilę, uśmiechniesz się na widok dopracowanych detali i luksusu emanującego z każdego zakątka tego wnętrza.
I moja ulubiona część, czyli prowadzenie. Ja nawet, słuchajcie, nie lubię aż tak bardzo siedzieć tam z tyłu. Ja lubię siedzieć tu z przodu, bo czuć ten komfort, czuć to, że ten samochód po prostu płynie. To jest ten tak zwany magic carpet. Czyli czujemy, że ten samochód jest po prostu fenomenalny. Mi czasami jest brak słów, bo widzicie, jak ja się uśmiecham, Jest niesamowite, jak do tego samochodu się wsiada, a szczególnie kiedy przyjechało się po to auto jakimś innym autem, nawet bardzo dobrej klasy, to jednak czuć różnicę ogromną. A co zmieniło się pod maską? Moi drodzy, nic się nie zmieniło pod maską i bardzo dobrze, ponieważ dalej mamy tu silnik V dwanaście o pojemności sześć przecinek siedemdziesiąt pięć litra i o mocy sześciuset koni mechanicznych. Dlaczego? No bo to jest wersja Black Badge, czyli jest troszeczkę mocniejsza od zwykłego Cullinana i uch, czuć tę moc, czuć tę moc
Mam tę moc.
w tej wielkiej kolumbrynie, która nie jest ospała, a płynie, płynie i sprawia, że ja się czuję bardzo dobrze. Naprawdę, w momencie, kiedy się wsiada za kółko i widzi się te dwie erki, no robi to robotę, powiem wam. No robi ogromną. Hmm. I nawet to, co powtarzam przy każdym teście Rolls-Royce'a, że tym samochodem nie chce się jechać szybko. Nie chcę. Po prostu w nim się czujesz tak dostojnie, tak, że masz czas na wszystko. Nawet jak go nie masz, to i tak go masz, bo tu go musisz mieć. Bo to jest właśnie to, co jest bezcenne, a to, co jest drogie. Bo to jest bezcenne, ale drogie. Cullinan jest jednym z nielicznych S U V-ów, takim autem idealnym, które jest połączeniem cech limuzyny z zaletami wyższej pozycji za kierownicą. I to auto może nie jest zbyt tanie, ale tu spędzicie absolutnie bezcenne sekundy, momenty swojego życia, które warto liczyć.